Halo, halo, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Kronik Myrtany. Moi drodzy, ostatnio zobaczyliśmy, jak można rozwiązać zadanie Folwark chłopięcy po stronie Andreasa. Mm, tak wygląda tutaj dokładnie opis tej sytuacji. Jestem po rozmowie z Andreasem, porozmawiałem też tutaj z pracownikami winnicy. Poznałem opinię pracowników winnicy, zdania są podzielone, jednak większość odpowiada się, opowiada się za Holdwigiem. Podejrzewam, że ta informacja może zainteresować obu y, braci. No i teraz pogadamy z Holdwigiem, jeszcze tak moje statystyki wyglądają, żeby po prostu mm, ten konflikt rozwiązać po stronie Holdwiga, a na koniec w sumie wydaje mi się, że będzie można pogodzić obu braci, więc sprawdzimy, czy będzie taka możliwość. Natomiast teraz chodźmy do Holdwiga, zobaczymy, jaki on ma plan na tutaj rozwiązanie tego sporu.
Ej, ty! Przychodzę do ciebie w pewnej delikatnej sprawie. Podobno wyrzuciłeś stąd swojego brata. Możesz mi powiedzieć, o co poszło?
A poszło o to, że chciał odebrać mi moją winnicę. Jestem pierworodny, więc to ja mam do niej prawa.
Na pewno możecie dojść do porozumienia.
Ja tylko walczę o swoje. Co się wydarzyło, to się wydarzyło. Przepraszać nie będę. Dlaczego w ogóle o to pytasz?
Chciałbym ci pomóc.
Co? Tak po prostu? Jaki masz w tym interes?
Znajomość z właścicielem najsłynniejszej winnicy na świecie jest raczej sporo warta, nieprawdaż?
Oczywiście, że tak. Dobrze, skoro już tutaj jesteś, to możesz mi w czymś pomóc. Chcę, by ktoś niezależny wypytał moich pracowników o ich opinię w całej tej sprawie. Dzięki temu będę mógł lepiej zabezpieczyć interes. Sam rozumiesz.
Masz jakieś podejrzenia?
Zacznij od starego Liama. Zawsze miałem wrażenie, że wolał Andreasa.
W takim razie biorę się do pracy.
Świetnie. Powodzenia.
Yy, Okej. Okay. Folwark chłopięcy. Spotkałem się z Holdwigiem. Chcę, bym pomógł mu powstrzymać zapędy brata. Na początek kazał mi zebrać opinię pracowników na temat całego sporu. Powinienem zacząć od Liama, ale najważniejsze będą opinie zwykłych farmerów. Moi drodzy, ze zwykłymi farmerami, no to właśnie pogadaliśmy. Oni się, tak jak w poprzednim odcinku stwierdziliśmy w rozmowie z Andreasem, opowiadają raczej po stronie Holdwiga lub są neutralni. Zobaczymy, co stary Liam ma tutaj nam do powiedzenia. Stary Liamie.
Co myślisz o konflikcie Andreasa i Holdwiga?
To najgorsze, co spotkało winnicę od wielu, wielu lat. Nigdy bym nie pomyślał, że na starość będę musiał patrzeć, jak synowie Valeria skaczą sobie do gardeł.
Okej, tutaj jakąś opinię dostaliśmy. I jeszcze zobaczę, czy tutaj z tymi farmerami mogę pogadać. Jak tak, to zamienię z nimi ze dwa, trzy słowa. No i zobaczymy, czy tutaj coś się zmieni. Farmer.
Kto według ciebie powinien rządzić winnicą?
Sądząc po twojej twarzy, należysz do tych, co nigdy nie dadzą spokoju.
Zgadza się.
Ani Holdwig, ani Andreas. Zadowolony?
Dlaczego?
Valerio na pewno by chciał, żeby opiekowali się jego dziedzictwem wspólnie, a nie walczyli jak ścierwojady o padlinę. Rozmawiałem o tym nawet z Liamem. Ech, jaka szkoda, że nie mamy wglądu w testament Valerio. Na pewno jest tam odpowiedni wpis.
A więc widzicie, pewnie będzie opcja faktycznie pogodzenia dwóch braci.
Hej, ty!
Farmer. Tutaj nie mamy żadnej opcji dialogowej.
Hej!
Farmer. No i jakby skończyły nam się opcje dialogowe. Chyba, chyba tyle. Więcej tutaj informacji nie mamy. Chodźmy jeszcze tutaj do tego farmera. Tak, jakby informacje się skończyły, no to chodźmy tutaj do Holdwiga, wrócimy. Sprawdzimy, jak po jego stronie będzie wykonało, wyglądało wykonanie tego zadania. No a na koniec postaramy się pogodzić braci, bo dla mnie to też było chyba najlepsze wyjście z całej sytuacji.
Hej, ty!
Holdwig.
Rozmawiałem z twoimi ludźmi.
I co?
Większość z nich cię popiera i jest zadowolona z twojego sposobu zarządzania winnicą. Najciekawsza była moja rozmowa z Liamem. Zdaje się, że jest przeciwny całemu konfliktowi i chciałby was widzieć pogodzonych.
To dobre wieści. Obawiałem się, że będę musiał walczyć z jakimiś buntami lub protestami. Nie zmienia to faktu, że głównym problemem jest mój brat oraz ten sęp, który wokół niego krąży, Gerhard.
Kim jest ten cały Gerhard?
Kimś w rodzaju handlarza? Skupuje plony od farmerów i winiarzy, a potem sprzedaje je w mieście z zyskiem. Od dawna próbował wchodzić z naszym ojcem w jakieś układy. Teraz wyczuł podatny grunt i przerzucił się na Andreasa.
Sądzisz, że bez niego Andreas wycofa swoje roszczenia?
Nie wiem, czy wycofa, ale na pewno będzie bardziej skory do rozmów. Od śmierci Valerio jestem najbliższą mu osobą. Zrozumie, że zrobiłem to dla dobra nas obu.
Mówiąc krótko, mam się pozbyć Gerharda.
Tak, ale nie możesz zwyczajnie go pobić i wrzucić do kanałów. Tutaj trzeba miejskiego podejścia.
Miejskiego.
No wiesz, intrygi, spiski, szare eminencje i zdrady. Musisz go w coś wrobić. Wtedy Andreas przestanie mu ufać i będę mógł z nim spokojnie porozmawiać.
Hmm.
Podstępne działanie przeciwko bratu?
Też normalnie bym się do tego nie posunął, ale trzeba z nimi walczyć ich własną bronią. Mogę na ciebie liczyć?
Ruszam do miasta, postaram się coś na niego znaleźć.
Powodzenia.
Masz pomysł, od czego powinienem zacząć?
Cóż, Gerhard ma bardzo dużo znajomych wśród miejskich kupców. Porozmawiaj z nimi, może uda ci się znaleźć na niego jakiegoś haka.
No dobrze, sprawdźmy, co tutaj dostaliśmy za wpis. Holdwiga ucieszyły wieści, które mu przekazałem. Twierdzi, że w takim wypadku kluczem do opanowania sytuacji jest pozbycie się Gerharda. Nie przedstawił dokładnego planu, ale zasugerował miejską intrygę. Gerhard zajmuje się skupowaniem i odsprzedawaniem towarów z farm i winnic. Być może powinienem rozpocząć poszukiwania od jego nabywców, takich jak karczmarze lub handlarze. No to moi drodzy, ja lecę do miasta, tam też się spotkamy. Zobaczymy, czy któryś z karczmarzy lub handlarzy zdradzi mi sposób, jak tutaj pozbyć się Gerharda. No i pomożemy w końcu Holdwigowi. No dobrze, moi drodzy, dotarłem tutaj na rynek. Zobaczymy, czy któryś z handlarzy zna Gerharda.
Znasz Gerharda?
Niestety nie wiem, o kim mówisz.
No okej, pierwsze puste. Ten może zna? Eight.
Znasz Gerharda?
Nie mam pojęcia, o kogo chodzi. Zostaw mnie.
Jakim cudem mogą nie wiedzieć? Przepraszam bardzo. Handlarz. Gerharda znasz?
Znasz Gerharda?
Daj mi spokój, nie znam nikogo takiego.
Naprawdę? Nikt nie zna Gerharda. Jakim cudem nikt nie zna Gerharda? Armar.
Znasz Gerharda?
Ma całkiem niezły towar, zawsze świeży, dostarczony na czas, ale te ceny... Głównie zaopatrują się u niego karczmarze, może przy stałych dostawach mają lepsze oferty.
Okej. Okay. Podobno Gerhard handluje z karczmarzami, powinien z nimi pogadać. No to ja lecę do karczmarki Helgi, zobaczymy, co ona ma do powiedzenia. Dobra, moi drodzy, docieram tutaj do karczma, karczmy Helgi. Karczmarko, znasz Gerharda?
Znasz Gerharda?
Niestety nie wiem, o kim mówisz.
No ale pięćdziesiąt expa dostałem, proszę bardzo. Wypytywanie każdego handlarza w mieście nigdzie mnie nie zaprowadzi. Powinienem ograniczyć się tylko do karczmarzy. No dobra, no to do karczmarzy, no to lecę, moi drodzy, do Gerharda, bo chyba tamten yy, jest jeszcze właścicielem karczmy, a więcej karczm w mieście chyba nie ma. No i przemierzyłem całe miasto, naprawdę jest ono wielkie. No i mam nadzieję, że tutaj nasz karczmarz coś nam... Gerstan, co nam powiesz?
Handlujesz z Gerhardem?
A kto pyta?
Nazywam się Marvin. Jestem jedynie mieszkańcem, którego zmartwiły plotki o oszustwach, których dopuszcza się Gerhard.
Marvin, jesteś jeszcze młody, więc udzielę ci rady. Nie wchodź w sprawy tych dużych, bo zanim się obejrzysz, możesz zostać zdeptany i już nigdy się nie podniesiesz.
Okej. Okay. Gerstand nie był zbyt rozmowny, ale nie zaprzeczył, że robi interesy z Gerhardem. Jeśli faktycznie ze sobą handlują, to gdzieś musi znajdować się księga rachunkowa ze spisem ich transakcji.
Są na to duże szanse.
O stary, ty wychodzisz? Wychodzisz. A czy mogę cię okraść?
Nie zdziwiłoby mnie to.
Chwila.
Tylko będzie trudna, dobra, to może nie. Ty sobie idź.
Co to ma być? Co ty tutaj robisz?
Hej ty! Czego ty tam szukasz?
Ej, bo to nie jest takie łatwe. Gerstand sobie tutaj wyszedł. Ja bym chętnie tam wpadł. Nie no, wszyscy się na mnie gapią. No naprawdę wszyscy się na mnie gapią? Dobrze, że Gerstand wyszedł. I idzie sobie gdzieś, okej. Czy tutaj mogę Marvin się dostać?
Doprawdy to interesujące.
Okej.
Nie mów, że o tym...
Prawo. Prawo, prawo, prawo. Jest księga rachunkowa, jest wieloletnie wino, stare mone- stara moneta i nowe monety.
Trudno mi w to uwierzyć.
Sprawdźmy tą księgę przy okazji. Karczmarz Gerstand, właściwie karczmy pod pękniętą struną w celu uzupełnienia zapasów u jego przybytku zakupił od handlarza Gerharda
Nikomu tego nie powtarzaj.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
następujące towary: czterdzieści beczek piwa, dwadzieścia osiem beczek wina, dwa tuziny koszy chleba, sześćdziesiąt pęd kiełbasek jęcy. Niestety w związku z rosnącymi grabieżami na traktach wysp Archolos transport został zaatakowany, część towarów uległa uszkodzeniu lub zostało zrabowanych.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Zgodnie z rozporządzeniem królewskim odnośnie handlu i transportu towarów w Królestwie Myrtany, podatek uiszczony zostanie jedynie od dostarczonych towarów.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Dokładny spis dostarczonych towarów znajduje się poniżej.
Nikomu tego nie powtarzaj.
dwadzieścia jeden beczek piwa, trzynaście beczek wina, tuzin koszy chleba, trzydzieści dwa pęd kiełbasy jagnięcej.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Mm, coś mi się wydaje, że tutaj Gerhard y, zacwaniakował, y, Gerstand razem z Gerhardem, no i sobie kurde obrabowali towar, a zapłacili
Tajemnica
Ode mnie tego nie dostał.
podatek od mniejszej ilości dóbr. Słuchaj stary, czekaj. E, znalazłem księgę rachunkową Gerstanda. Wynika z niej, że od dłuższego czasu dokonuje transakcji z Gerhardem, uiszczając zaniżony podatek. Nie wiem, czy to dostateczny dowód dla sędziego, ale może uda mi się zastraszyć samego Gerharda. Gerstanda. Właśnie, stary, ej.
Hej.
To znowu ty? Jeśli nie zamierzasz niczego zamawiać, to wyjdź.
Stary! Spokojnie.
Spokojnie, chciałem tylko zapytać, czy czegoś nie zgubiłeś.
Zgubiłem? O czym ty?
A wiesz, usłyszałem przez przypadek, że ktoś znalazł dowody na pewnego karczmarza i handlarza nie odprowadzających należytego podatku ze swoich transakcji. Myślę, że w Górniczej Dolinie jest takich sporo, ale pewnie ochoczo przyjmą kolejnych.
To groźba?
Myślę o tym jak o okazji, nie tylko na uniknięcie kary, ale też na zwiększenie swoich zysków.
Dobrze, mów.
Yy, to.
Powiedz Gerhardowi o sytuacji i nakłoń go, by opuścił Archolos.
Czy ty całkowicie postradałeś rozum? Nigdy się na to nie zgodzi. Poświęcił życie, by dojść do swojego majątku. Będzie wolał zginąć, niż go dobrowolnie oddać.
To już nie mój problem. Powiedz, że przecież może swój majątek wywieźć poza Archolos.
Hmm, w sumie to może do niego trafi. Dobra, spróbuję go przekonać. Przyjdź jutro, wtedy dam ci odpowiedź. I chcę moją księgę z powrotem.
Na pewno przyjdę. O księgę się nie martw, dostaniesz ją.
Okej. Okay. Tutaj jest tak. Gerstand zgodził się namówić Gerharda do opuszczenia Archolos pod warunkiem, że zwrócę mu jego księgę rachunkową. Mamy się spotkać u niego jutro, więc się spotkamy. Andreas, yy, okej. Ty mogę wrócić z informacjami, o które prosiłeś, ale w tej chwili nie będę wracał, jakby wykonuję całkowicie po stronie Holdwiga to zadanie. Spotkamy się jutro rano właśnie w tej karczmie. Mamy piękny ranek dnia następnego. Jesteśmy w karczmie, zobaczymy, co nam ma do powiedzenia Gerstand.
I jak? Udało ci się?
Udało, udało. Gerhard odgrażał się, że jeszcze tego pożałuje, ale wyjechał. Co z naszą umową?
Wypełniłeś swoją część. Ja wypełnię swoją. Proszę.
Muszę przyznać, że teraz mnie zaskoczyłeś. I jeśli to już wszystko, to przepraszam, ale mam interes do prowadzenia.
Oczywiście. Folwark chłopięcy. Plan zadziałał, Andreas stracił swojego sojusznika, więc Holdwig będzie zadowolony. No to co? Ruszamy do winnicy. Widziałem też za plecami, jak Andreas ruszył po prostu z tej karczmy, więc pewnie wrócił do Starego Miasta. A my ruszamy do winnicy. Kolejny raz przekraczamy bramy tej winnicy, no bo naprawdę tutaj dużo się dzieje podczas tego zadania. Zobaczymy, co nam powie Holdwig, podczas gdy my tutaj, tutaj ogarnialiśmy dla niego sprawy, może coś dalej wymyślił.
Hej!
Holdwigu.
Gerhard nie będzie już stanowił zagrożenia.
pięćset expa.
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Co zrobiłeś?
Cóż, odkryłem, że Gerhard faktycznie dorabiał sobie na boku. Dalej już się wszystko samo potoczyło.
Haha, nie mówiłem. Teraz wystarczy trochę odczekać i ani się obejrzymy, a Andreas stanie w mych drzwiach, by się dogadać. Tylko... <clears throat>
Tak?
O co chodzi?
chciałbym cię prosić o jeszcze jedną drobną przysługę. Podczas twojej nieobecności mieliśmy drobne problemy ze szkodnikami. Normalnie poprosiłbym kogoś ze swoich ludzi, by się ich pozbyli. Ale nie chcę, by wszyscy się dowiedzieli o moim niedopilnowaniu winnicy.
Rozumiem. Gdzie mam ich szukać?
Cóż, mam nadzieję, że za winnicą, przy tunelu w skale, bo niewykluczone, że te szkodniki siedzą teraz gdzieś w mieście.
O.
Sądzisz, że Andreas mógł rozkazać sabotaż winnicy?
No mógł.
Cóż, nie wykluczam takiej możliwości. Kto wie, do czego jest zdolny, by ją przejąć?
Oprócz polnych bestii, co mogło uszkodzić uprawy?
A bo ja wiem, nie jestem przyrodnikiem. Po prostu wybij wszystko, co spotkasz i co może być winne.
Pora zapolować na te szkodniki.
I to mi się podoba. Bojowe nastawienie. Tak jest.
Dobra, sprawdźmy. Podczas mojej nieobecności do winnicy zakradły się szkodniki. Muszę teraz znaleźć się ich pozbyć. Holdwig zasugerował poszukiwania na północny wschód od winnicy przy tunelu w skale. Ja wiem, gdzie jest ten tunel. Faktycznie, tam wydaje mi się, są polne bestie normalnie, więc jeśli ktoś z was będzie wykonywał to zadanie dla Holdwiga, wydaje mi się, że warto najpierw oczyścić tą jaskinię, no bo tak jak wam kiedyś powiedziałem, potwory tutaj mają to do siebie, że podczas zadania się pojawiają ponownie, chyba że już tam są i ich nie wybiliśmy, wtedy nie, wtedy się nie pojawiają, ale jeśli na przykład wybiliśmy cieniostwora przy zadaniu krew myśliwego, no to kolejny cieniostwór też się pojawi, więc wydaje mi się, że tutaj, proszę bardzo, to jest ta jaskinia, warto wybić potwory wcześniej, tak żeby po prostu dostać dodatkowego, dodatkowego mm, expa za kolejne pojawiające się potwory. To jest chyba ta jaskinia, tak mi się wydaje, bo innej jaskini tutaj nie ma, chyba nie ma. Zaraz zobaczymy. Jak to nie jest ta, no to będę bardzo zaskoczony. A to chyba nie jest ta. Widzę, że to nie jest ta, proszę bardzo. Przemiana w polną bestię przy okazji, proszę bardzo. Bełt, ekstrakt many, lekka kusza. To chyba nie jest ta jaskinia, bo inaczej byśmy tutaj dostali kolejny wpis. Jest jeszcze jedna jaskinia prowadząca do miasta, proszę bardzo, zwłoki tutaj. Przepis sok winogronowy, skórzany mieszek. Mm, tak naprawdę Warto chyba tą jaskinię będzie odwiedzić, więc polecam. Ale kolejna jaskinia jest jeszcze w drugim kierunku. Musiałem pomylić, musiałem pomylić. Jest jaskinia, która prowadzi do miasta, a w której, przy której właściwie znaleźliśmy ten bardzo dobry miecz, którego używamy. A więc, hmm, chyba o tamtą właśnie jaskinię chodzi, więc ja tam pędzę, pędzę niczym bimber. No i zobaczymy, czy coś faktycznie tam znajdziemy. W razie co wyciągnę łuk, żeby sprawdzić, czy jakichś tam szkodników nie ma, bo to musi być ta jaskinia. To jest właśnie to miejsce. Pamiętacie chyba, jeśli śledzicie tą serię, to pamiętacie, że tutaj zdobyliśmy bardzo fajny miecz Exangnem, ten, który właśnie używamy. No i tutaj faktycznie jest jaskinia. Były tutaj wcześniej do pokonania yy, dwa, o, są polne bestie, czyli się odrodziły. Warto więc tą jaskinię tutaj wyczyścić, bo wcześniej są tu młode pełzacze. No a teraz są polne bestie, więc oczywiście, że, oczywiście, że w takim razie warto było wcześniej pozbyć się w tej jaskini innych szkodników, żeby tutaj móc po prostu teraz w spokoju zająć się polnymi bestiami. Wow! Ej! Coś mi tutaj nie wchodzi. O, teraz mi weszły dobrze obrażenia. Ej, dobra. Kurczę, ja tak w sumie stwierdziłem, że pójdę tutaj na cwaniaka. A pół H P mi już zeżarły. Bo to wszystko wchodzi o to, czy wejdzie krytyk. Jak wejdzie krytyk, to po prostu ta polna bestia nie jest żadną, żadną przeszkodą. Jak nie wejdzie krytyk, no to obrażenia po pięć. To trochę słabe są obrażenia. Dobra. Pięknie, wlazł krytyk. I to chyba o to jaskinię właśnie chodziło, bo wcześniej, wcześniej tutaj były mm, pełzacze młode. No to chyba... O, i folwark chłopięcy. Proszę bardzo, zaktualizowało się. No to chyba by tutaj zeżarły te polne bestie. E, proszę bardzo, pozbyłem się szkodników z Wielkiej Winnicy, pora wrócić do Holdwiga. No to co, ja lecę do Holdwiga, no i się spotkamy już przy tym właścicielu tej winnicy. Oj, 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 oj.
Szybko, pomocy! Zaatakowali! Większość się rozbiegła po winnicy. Szukają schronienia. Zmywam się!
O kurde, moi drodzy, ktoś zaatakował Wielką Winnicę, muszę iść do Holdwiga, nim będzie za późno. Wow, co tu jest za zwrot akcji? Czyli wychodzi na to, że spełniła się dokładnie ta sytuacja, e, która miała miejsce, gdy rozwiązywaliśmy konflikt po stronie Andreasa, tylko że to my byliśmy napastnikiem. Zobaczymy, co tutaj się stanie. Mam nadzieję, że dojdzie do jakiegoś mniejszego rozlewu krwi niż wtedy, bo wtedy to był dramat, wtedy to był dramat. Kto tu, kto tu jest? Najemnik. Wow, tysiąc expa ma.
Tysiąc, tysiąc... Wow, bardzo dużo ma ob... tych. Wow! Tak jest. Ojejku, jejku, ci najemnicy naprawdę mają dużo, dużo zdrowia. Wow. Tak jest. Wow. Bardzo dużo zdrowia mają. Tak jest. Tak jest. Kto tu jest? Farmer! Jaki gość? Co za, co za typ? Tutaj słyszałem jakąś walkę. Czy to już wszystko wszędzie spokój? Tutaj, proszę bardzo, farmerzy. Mała kosa. Tutaj jest jakiś typ. Muzyka gra dalej, więc takie jakby chyba nie wszystko jest opanowane. Gdzie się jeszcze biją? Musimy sprawdzić teren całej winnicy, bo nie wierzę, że to już jest spokój. Czy gdzieś się jeszcze tłuką? Czy to wszystko? Tutaj jest jakby spokojnie, ale cały czas jest ta muzyka. Cały czas gra muzyka, która powoduje, że słyszę, jakby gdzieś toczyła się walka. Ale chyba nie. Chyba już jest wszędzie spokojnie. Chyba że u Holdwiga jest problem. Ale zaraz to sprawdzimy. Tutaj padł jakiś jegomość. Czy są to jego zwłoki? Dobra, tutaj nie widzę nikogo. Natomiast tutaj, patrzcie, zwłoki Faila. Tak samo jak za tamtym razem też tutaj są zwłoki tego jegomościa. Proszę bardzo, kolejne zwłoki. Farmer, farmer, farmer. I chyba tutaj biliśmy się z jegomościem. Dobra. Czy znaleźliśmy coś ciekawego? Nie. Wtedy kiedyś znaleźliśmy list, więc y, to była jakaś okoliczność. Tutaj nie znaleźliśmy nic.
Tak jest. Tutaj z tym najemnikiem musimy... Tak jest.
Chciał mnie zmusić, żebym zwrócił mu winnicę. A jak się nie zgodziłem, to ruszył na mnie z najemnikami. Cholera jedna. Wyobrażasz to sobie? Własny brat. Co ja mam teraz z nim zrobić?
Do kolonii. Nie chcę rozlewu krwi. Yy, hmm.
Sądzę, że to sprawa między wami. Nie będę się mieszał.
O nie, już za bardzo się zaangażowałeś w ten konflikt. Powiedz, co twoim zdaniem powinienem zrobić.
Kolonia.
Kolonia?
Hmm, bardzo rozsądne. Tam już go naprostują, jestem pewien.
No i pięknie. Znowu konflikt zakończył się właśnie w ten sposób.
Dziękuję ci. Gdyby nie twoja pomoc, winnica ległaby w gruzach. Proszę, weź to. Zasłużyłeś.
Pora wszystko odbudować, co?
Zgadza się. Będzie z tym niestety trochę roboty. Ale to już nie twoje zmartwienie. I tak przysłużyłeś się bardziej niż ktokolwiek inny.
Chwila.
No okej. Folwark... Atak Andreasa został powstrzymany. Holdwig zdecydował się zesłać go do kolonii. Pora wrócić do lichwiarza. Yy, no to le ja lecę do miasta, zobaczymy, co dostaniemy. Ja wam podsumuję jeszcze tą mm, stronę Holdwiga, czyli ile zdobyliśmy expa, ile zdobyliśmy złota. Tak jak miało to miejsce poprzednim razem. Natomiast jeszcze wam pokażę pewnie ten ostatni możliwy sposób, czyli pogodzenie dwóch braci. No i jestem w mieście, no i widzę, Bradlock stoi dalej oparty o tą ścianę. Ten mur zaraz poleci bez niego.
I jak ci poszło?
Nie powinienem złożyć relacji szefowi?
Nie. Masz ją złożyć mnie.
To słuchaj.
Holdwig ma pełną kontrolę nad winnicą.
Dobrze. Były jakieś problemy?
Drobne, nic, z czym miałbym większy kłopot.
Świetnie. Szef lubi gładkie akcje. Przyjdź tu jutro. Przekażę wiadomości Volkerowi. Czuję, że czeka na ciebie ciężki mieszek złota.
No to moi drodzy, ja lecę się przespać, widzimy się tutaj jutro. Moi drodzy, wybiło południe, mamy dzień następny, jest po dwunastej, widzę tutaj Bradlocka. E, stary, jak tam moja sprawa z wynagrodzeniem?
Co z moją nagrodą?
A ja już liczyłem, że całe złoto zostanie dla mnie.
Szef zadowolony?
Bardzo, a to wyraz jego wdzięczności.
Sporo tego.
Byłoby więcej, ale musiałem pobrać prowizję. Gdyby nie moja dobra wola, nie miałbyś okazji, żeby zarobić, prawda?
Prawda, postąpiłeś bardzo szlachetnie.
No ja myślę.
No i moi drodzy, tak to tutaj się skończyło. Ja jeszcze bym chyba otworzył mieszki ze złotem, bo wydaje mi się, że znalazłem przynajmniej jeden, wykonując to zadanie. Muszę zjechać na sam koniec. Proszę bardzo, jeszcze jeden, dwadzieścia pięć sztuk złota. Znalazłem, no to znalazłem. No i proszę bardzo, jeśli chodzi o moją postać, wygląda następująco. Tyle mamy punktów doświadczenia. Jeśli chodzi o zarobek, mamy taki. No wydaje mi się, że nieco niższy niż wybierając Andreasa. No to